Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym vlogu. Moje dziewczyny były dzisiaj już na basenie. I wiecie co, nie wiem, czy to jest możliwe, ale widziałam przed chwilą bociany nad Odrą. I jest jeden pewien taki dźwięk, który powrócił, którego długo nie było.
Moja kolejna
Nie wiem, czy słyszycie, ale tak. Jesteśmy w środku miasta i słychać rechot żab. To jest taki piękny dźwięk, szczególnie rano o 5:00, jak jeszcze nie ma szumu z dróg, nie ma jeszcze tramwaje nie jeżdżą, a słychać właśnie, jest taka cisza i słychać rechot żab. Uwielbiam. Dla mnie to jest dźwięk z dzieciństwa. Ja teraz się przygotowuję do naleśników, bo mamy taką tradycję, że raz w tygodniu robimy naleśniki. Plan jest taki, że Mirek poszedł na Świebodzki kupić jakieś warzywa na przyszły tydzień. To, co tam znajdzie fajnego. Ostatnio oderwał takie pyszne awokado, że szok. Potem jak wróci, to zjemy sobie naleśniki na śniadanie. Planuję jeszcze go wysłać po kwiatki, bo stwierdziłam, że jednak warto byłoby kupić tego wysokiego fikusa.
Mama, prawda, że ten jest Mianki?
Ten jest różowy. Myślę, że ten różowy był twój.
Tak, ten różowy jest mój, a ten niebieski jest Mianki, tak?
Tak, ale pożycz mi Jance, dobra? Tak. I mamy w planach dzisiaj plac zabaw. Czyli można powiedzieć, że też trochę taka leniwy dzień. Od razu Wam powiem, że u nas w domu naleśników wspólnie przy rodzinnym śniadaniu się zjeść nie da. Dlaczego? Bo zanim skończę smażyć naleśniki, to one, te nasze dwie córeczki są już na je.
Dobra.
No właśnie. Nie wytrzymują napięcia. No piękny medal zrobiłaś.
To je pokolorujesz.
Śliczny. Poczekaj, zobaczymy Mitkę, jak sobie nakłada karmel na naleśnika. Tak kropkami.
Już.
Już? Mhm. To dżemik teraz, tak?
Popatrzcie, co jeszcze mamy. To jeszcze takie coś mamy.
Proszę. Obliż! Karmel z ręki jest najlepszy.
Jeszcze takie coś tutaj mamy.
No też piękne, ślicznie.
To emitki.
Bardzo ładne, a jak pokolorowane ładnie.
To jest pokolorowanie?
I teraz pada deszcz.
Ale u nas na szczęście nie pada deszcz. Możemy się rozłożyć.
Tylko tutaj pada deszcz.
Pokażę Wam jeszcze, na czym ja smażę naleśniki. To jest patelnia, która nie jest teflonowa. Ja teflonowych patelni używam wtedy, kiedy się spieszę i smażę wtedy na dwóch naraz. I też zauważyłam, że teflon teflonowi nierówny, ponieważ ja mam dwie patelnie z tefala i jedna przypala bardziej, druga przypala mniej. Pomimo tego, że obie są ustawione na tę samą moc, obie mają właściwie ten sam rozmiar. Ta jest trochę trudniejsza, nie zawsze mi te naleśniki wychodzą na tej patelni. Czasami jest tak, że trzeba ją naprawdę dobrze wyczyścić i na przykład ja prażę na niej sól, żeby się doczyściła i żeby się ta powierzchnia zrobiła taka bardziej gładka. No i dzięki temu te naleśniki od czasu do czasu właśnie jak mam cierpliwość, czyli dzisiaj, wychodzą. I ona w ogóle dzisiaj jest taka jakaś gładziutka i jakieś ciasto też robię na oko. Też nigdy nie wiadomo, co mi z tego wyjdzie. No i mogę jeszcze tylko powiedzieć, że ja naleśniki robię na maśle klarowanym. Tutaj znalazłam jakieś takie, o, bez laktozy. Muszę znaleźć jakieś eko masło. Może macie jakieś fajne miejsce takie z ekologicznym, klarowanym masłem. To bardzo chętnie zajrzę w te miejsce. Ale to masło też jest bardzo dobre. Bardzo ładnie pachnie i naleśniki wychodzą na nich naprawdę dobre. No, tu trochę przesadziłam oczywiście. Tester numer 2. Mówię ci, padniesz, jak spróbujesz tego słonego karmelu.
Aha.
No.
A skąd my go mamy?
Z Lidla. Tylko to jakaś była taka sezonowa półeczka.
O ja, dobre.
Raczej to nie jest w ofercie stałej. No właśnie żałuję, że nie wzięłam więcej. Znaczy ja wzięłam więcej, tylko wzięłam ten pomarańczowy. On też był dobry, ale ten jest 100 razy lepszy.
No, jest pyszne.
Naprawdę jest pyszny. I o, ten jest mięciutki, tamten nie był. Normalnie jak krówka.
O ja. Opłacało się dzisiaj trochę poćwiczyć i nic nie jeść.
No i mamy taki plan dzisiaj, że zostawimy na chwilę dziewczynki z panią i pojedziemy kupić roślinki. No i tak jak Wam mówiłam, że mąż miał pojechać po jedną roślinkę, tak teraz już to urosło do 3, <laughs> właściwie 4.
4?
4, tak.
Trzy tam po bokach, tutaj jedna ta w kąciku i jeszcze tutaj przy tym stoliku.
A my nie mieliśmy w ogóle tak naprawdę na taras trochę kupić?
Mieliśmy, ale tam nie ma żadnych ogrodowych roślin akurat w tym miejscu.
Aha.
Poza tym już ustaliliśmy, że dobrze by było kupić tą, jak ona się nazywa? To nie jest oleander, tylko ten drugi. Przypomnę sobie potem. W każdym razie ogród jeszcze zostanie do uzupełnienia. Myślę, że ta lawenda jeszcze się jakoś tam weźmie, chociaż nie wygląda, ale właśnie dzisiaj rozmawiałam z naszym kolegą i on powiedział, że ich też była taka uschnięta i ona w pewnym momencie po prostu się...
Nie.
Ją trzeba wyciąć całą.
Okej.
I ja w zeszłym roku tak zrobiłam. My mamy dwie i w tym roku też tak zrobimy i myślę, że urosną. Ten krzaczek też muszę znowu obciąć i też na pewno będzie... Tylko on, ja nie wiem, czy zdąży zakwitnąć, bo one były w okresie wiosny kupowane wcześniej.
Okej. No powiem Ci, że pysznie jest. I super, że się zrobiło tak ciepło i smacznie.
Proszę wam. Może jeszcze u was jest.
Team Lidl. Kto jest Team Lidl?
Tak, ja jestem Team Lidl.
Ja jestem Team Biedronka.
No.
Ale to tylko dlatego, żebyśmy mieli jakieś tutaj rywalizację i podział.
<laughs>
Ja jestem z Biedronki, bo Biedronka jest bliżej. I można donieść wszystko do domu.
A ja jestem z Lidla, bo Lidl ma parking i można wszystko dowieźć do domu.
Pod Biedronką też jest parking.
No, zazwyczaj nie ma gdzie stanąć pomimo wszystko. I jest tam też taki parking, właśnie się zastanawiałam, o co chodzi. Że miejsca dla klientów Biedronki, tam się nie da wyjechać z nich przecież, nie? Bo tam jest miejsce tylko na rower.
Nie, oni zablokowali ją chyba.
No i no, 4 miejsca zablokowane.
Dobra, jestem jeszcze z Team Świebodzki Placyk. I dzisiaj zdobyłem już dla nas świeże truskawki i inne gadżety na obiad.
W Lidlu też są świeże.
Nie potwierdzam. Ale ten Świebodzki nasz targ wrocławski, no to bardzo, odkąd tutaj jest troszeczkę więcej przybyszów z zagranicy, on po prostu zyskał
Zakwitł.
zakwitł, tak, jest tyle ludzi
Tam było wcześniej bardzo dużo ludzi, ale
i tyle rzeczy. No ale ty dawno nie byłaś, nie wiesz, co to teraz oznacza.
konkurencja się teraz zrobiła bardzo duża.
Ty tam wózkiem podwójnym przejeżdżałaś, teraz oni by cię wyrzucili stamtąd. Powiedzieli, co ty tutaj, babo, babo z tym wózkiem.
Z tym wózkiem podwójnym. A też było ciasno z tym wózkiem, nie pamiętasz?
Ania, też się nie da iść samemu.
Nie? Nie da się, jeszcze gorzej.
No to ta sama pora w sumie jest, bo zawsze mniej więcej o tej samej porze się zbieraliśmy.
Nie da się iść samemu, naprawdę.
Mhm.
Jest źle. Miksik truskawkowo-karmelowy i do zobaczenia na kwiatowym targu.
Tak. Zjadamy i...
Jak to się stało?
Jesteśmy już w drodze, znowu w to samo miejsce, ale dzisiaj wydaje mi się, że jakoś trochę się szybciej przemieszczamy. <laughs> Z dziećmi to nas droga jest jakaś dłuższa.
Nie, mniej więcej tyle samo. Tylko że szybciej ci zeszło, bo miałeś zajęcia.
Tak. Ja tylko się zastanawiam, bo już taką myśl miałam wcześniej. Jak myślisz, czy będzie dzisiaj jakaś świeża dostawa, czy będziemy dzisiaj wybierać z tego, co zostało? Co myślisz?
Wydaje mi się, że będziemy z tego, co zostało i że dzisiaj
I czy będzie więcej ludzi, czy nie?
będzie ludzi więcej, bo jest wcześniejsza godzina. I ci, co mieli, planowali na niedzielny poranek, to będą to robić.
Tutaj brama.
Brama. No i zostawiamy, to nie. No ale w poszukiwaniu.
No i tutaj właśnie jedyny właśnie taki mankament tego miejsca to to, że tutaj właśnie nie ma miejsc parkingowych, żeby dojechać. Dlatego wykorzystałam mojego męża. On jest jakoś tak
A my tam wjechaliśmy wczoraj, nie?
dużo bardziej sprytny w parkowaniu niż ja.
Tam wjechaliśmy, nie?
Mhm. Nie, tam tu.
Nie, tam, właśnie tam.
Nie, tam. Tutaj.
Tutaj przed tą bramą staliśmy wczoraj.
Tak, ale tutaj już nie ma miejsca, ale tam, a nie, tam też jest brama.
Nie, tutaj jest okej chyba.
Nie zostawiać.
Tutaj będzie okej.
Próbujemy. Ja muszę wam powiedzieć, jakie to jest szaleństwo. Tutaj pełno ludzi wraca z kwiatami.
No.
Nie? Normalnie szał pał na te kwiaty.
Taka miejscówka.
Ale fajnie. No i super, i się akurat wymieniliśmy na miejsca. W ogóle jakaś wyższa szkoła jazdy, bo nawet idąc tam nie zamulamy tak jak wczoraj. <laughs>
Gdzie nie ma dzieci w domu.
A jest energia. Mogę w końcu trzymać większą rękę niż rękę mojego dziecka.
Ale nie. No i nie po to, żeby nie wpadł pod samochód.
No właśnie. Tak, właśnie dzisiaj się tutaj Świebodzki przeniósł.
A zobacz, ty. Nie, mi się nie, to jest chyba Dzień Króla Polskiego. Po prostu.
A, Dzień Króla. Dzisiaj bierzemy to, co zostało, bo już prawie nic nie zostało.
Tak.
Dobrze, że byliśmy wczoraj.
Szybki atak. Dwa podania.
A nawet można między ciałami dzisiaj przechodzić, bo wczoraj przecież nie tak nie da.
Nie było jak przejść.
Teraz pytanie, czy one będą.
No, na razie ich nie ma. <laughs> Trzeba było brać wczoraj. Miej pretensje do siebie. To nie te. To nie te. Co? Nie ma?
Nie wiem, czy nie ma, ale będziemy szukać dalej. Tylko pomóż mi, bo się skupiasz na czymś innym.
Dobra. To jest afera. Bo nie ma kwiatów. Tak się nastawiła, że szybciutko pojedziemy, jeszcze tylko 4 weźmiemy i <laughs> nie ma nic. Tyle zostało. Takie kwiaty. Nie, no tak naprawdę to są jakieś, ale to już są przebrane 4 sztuki. Nie znalazła! O nie! Znalazła!
Ale to nie są te same. Zobacz, to jedno to jest jakaś inna odmiana. To jest ciemniejsza.
Okej.
Ale to nic nie szkodzi. Bo to chyba nie jest ten, zobacz.
Nie.
Tak?
Nie.
To do końca nie jest ten.
No ale dobra.
Mogą być chyba te dwa, one są bardzo podobne. Bo to nie są chyba Beniaminy.
Szczęściara, nie.
Akurat pani stała, myślałam, że to jej, to obok siebie stała. Ty nie znalazłeś żadnego?
Nie, bo tu nic nie ma. Ja już opowiadałem, jak tu nic nie ma.
Aha, okej.
Udało jej się. Dla chcącego nic trudnego.
Powiedziane. Puściłam teraz mojego męża na łowy. Zobaczymy, co mu się uda znaleźć. <laughs> On naprawdę buszuje w tych kwiatach. Potrzebujemy jeszcze jedno miejsce uzupełnić. Słuchajcie, ale trafiliśmy naprawdę na taką okazję. Taka okazja to jest.
Tu są tylko takie. Tu są wszędzie takie.
Taka okazja, zobaczcie. Jest przecena ze 129 zł na 122. Wyobrażacie sobie? I to to samo.
Ale to jest te 7 zł, co możesz tutaj wydać na kawę albo na paliwo.
Tak.
Tu jest z 52 na 48 Monstera.
Ale to może chodzi o to, że to jest cena z wczoraj, wiesz?
Nie, to jest nasza cena. Dobra, idziemy.
Aha. Że w innych sklepach jest po prostu drożej niż tutaj.
To jest ta czwórka, co... Słuchaj, to jest razem 14, 18 zł. Kochani.
Sprawdź cenę na doniczkę. Ale nie, bo tutaj są ceny, na tych żółtych kartkach powinny być. Nie?
Dobra, idziemy.
Idziemy. Zabieramy to. No dobra, to był bardzo, bardzo, bardzo szybki zakup. Nie wiedziałam, że tak szybko to w tym dniu obejdziemy, ale na szczęście nie było w czym wybierać, <laughs> więc nie musieliśmy długo podejmować żadnych decyzji. Dobrze jedziesz, bo widzę, że sobie nie włączyłeś GPS-u. Znasz te okolice, rozumiem? Jaki piękny park w ogóle tu jest.
No.
Przy okazji stał pan z naturalnymi mydełkami i kupiłam, tak, 100% naturalne mydełka.
Tak, naturalny. No.
Mydełka były naturalne, sole takie pewnie nie da.
Polski lasz, polski lasz.
Tak, i zobaczcie, za jedną taką kulkę 3 złote, za 10,25.
Baby lasz.
Także fajnie szukać w takich miejscach. W różnych zapachach są. I tam jest jakiś naturalny barwnik w środku, olejki eteryczne.
Barwnik z skarpet tego pana, co sprzedawał. On pierze po prostu skarpety i... Nie?
Nie.
No mówię, że naturalny.
Że po prostu ten, nie no, przecież taki kolor ci nie wyjdzie ze skarpety, nie? Taki ładny, fioletowy.
A, okej.
Tutaj w zeszłym roku jak jechaliśmy, to były wielkie remonty, teraz jest ten most zwierzyniecki odrestaurowany i zobaczcie, jak pięknie wygląda. Naprawdę.
No, ja czuję niepewność przy tym tramwaju.
<laughs> No ciasna ta ulica, dosyć.
No, odrestaurowany most, ale zobacz na drogę.
Piękny jest.
Droga to na następny raz zostawili.
Druga jest ciasna w dalszym ciągu.
Nie, ale jakie dziury.
Jesteśmy już w domu i zabrałam się za przygotowywanie obiadu. Znaczy jesteśmy, Mirek przyszedł do domu, wziął dziewczynki na plac zabaw. Wiecie, tak jak za starych dobrych czasów. Ja wymyśliłam na dzisiaj szparagi w boczku. I ja wiem, że w wielu przepisach jest napisane, żeby skraplać oliwą szparagi, ale jeżeli ja daję taki tłusty boczek, no to mi już wystarczy tłuszczu na tym boczku. Oraz, że należy te szparagi posolić. I tutaj też ja wychodzę z założenia, że ten boczek jest tak słony dla mnie, że ja już tych szparagów nie solę. Kolejną rzeczą, którą mam zamiar przygotować na dzisiejszy obiad, to ziemniaczki. Ziemniaczki mam już w garnku obrane, czekają na odpalenie. Znalazłam też brokuł, który już no, wypadałoby coś z nim zrobić. Moje szparagi były takie już mocno zdrewniałe, dlatego zobaczcie, mam takie króciutkie. No i co najważniejsze, nasze ulubione danie właśnie na ten sezon to jest smażona kapusta. Ale jako że właśnie zużywam boczek na szparagi, znaczy, że nie będę mogła tego boczku użyć już do kapusty, to zrobię taką w wersji wegetariańskiej.
Nawet słuchajcie, przez pierwszy moment wydawało mi się, że zostanie mi trochę tego boczku. Ale niestety zostało mi dosłownie jakieś takie 3 kawałeczki, więc użyłam je do pozakrywania główek szparagów, tych, które nie były zakryte. Więc po prostu dałam tam więcej boczku. A teraz zabieram się za krojenie kapusty. To trzeba zrobić szybko i sprawnie, żeby nie było nudne. Tak, i tak, żeby nie obciąć palca. Co tutaj akurat w tym wypadku nie jest trudne. Pierwsza część gotowa, bo oni, wiecie, zaraz będą. Głodna rodzina. Tylko na naleśnikach. Chociaż nie, dziewczyny jadły dzisiaj śniadanie przed basenem, więc one tak naprawdę, te naleśniki były na drugie śniadanie. Potem jeszcze sobie dojadły tymi naleśnikami przed wyjściem na plac zabaw. No a teraz myślę, że już oczekują obiadu. I kapustę będę smażyć na maśle. A na deser mamy oczywiście krajowe truskawki. Wiecie co, kupiliśmy te kwiaty, co mi się wydawało, że on jest bardzo podobny do tego Beniamina, który kupiliśmy wczoraj. I okazało się, że on totalnie nie jest podobny. To są zupełnie jakieś... No, ja nawet nie znam tej odmiany kwiatu. Totalnie nie wiem, jak się ten kwiat będzie zachowywał, czy on tu przetrwa, czy będzie mu miejsce odpowiadało. Nie wiem tego. I w ogóle okazało się, że jak otworzyliśmy te paczki, to one zrobiły tak pff, czyli nie są takie ładne, stojące jak ten mój nowy Beniamin. Szkoda, że nie było tamtego, bo naprawdę on jest taką... Wygląda bardzo tak, wiecie, szlachetnie. A tamte wyglądają trochę jak trolle. Ale wkomponowały się w otoczenie. Jak tak im się przyglądam, to wyglądają całkiem w porządku. Jak trolle, ale takie w porządku trolle. Teraz pierw dodam trochę masła klarowanego, żeby mi się ta kapusta nie przypalała. Z tym wiecie, no, z masełkiem ona będzie przepyszna. Zawsze ubolewam nad tym, że niestety nie mogę Wam wgrać zapachu tego jedzenia do filmu. Dźwięki są, wideo jest, ale zapachu niestety nie można tu wgrać. Teraz ją przykrywamy. Mamy pokrywki. O. I proszę bardzo. Jest. I ona się tu będzie dusiła. A ja idę sparzyć pomidory do sałatki.
Anywhere you go, you belong.
Anywhere you say, anywhere you say,
Okazało się, że nie kupiłam oliwy, ale mam sok z oliwek. Znaczy sok, tą zaprawę, w której one są, siedzą sobie, więc poleję trochę. Mogę jeszcze tam wrzucić do tej sałatki resztkę oliwek. Do tego wrzucamy cebulkę, resztę oliwek i mieszamy. Solimy. Ok, pieprzyk. To jest młoda kapusta, ale ona trochę leżała u mnie w lodówce, więc ona tak nie puściła soku, jakbym chciała, żeby puściła. Więc dosłownie kapkę wody musiałam do niej dolać. Kapeczkę. I sytuacja uratowana. Teraz jak ona już taka się zrobiła bardziej zielona niż była, to zaraz będę dodawała do niej sól i przyprawy. I koperek też, żeby trochę zmiękł, bo to jest młoda kapusta, więc ona się bardzo szybko zrobi. Zobaczcie, ziemniaki pod przykryciem, żeby nie marnować energii oczywiście. One się szybciej zrobią, jak będą pod przykryciem. Brokułu jeszcze nie wstawiam, wstawię za jakieś 5-10 minutek, bo za 25 minut będzie obiad. Muszę jeszcze szparagi. Tak naprawdę szparagi zdecydowały o czasie. No bo kapusta, a szparagom zostało jeszcze 25 minut. Akurat piekarnik się zrobił. 180 stopni. Wkładamy do środka. O. I 20-25 minut. To jest surowy boczek, więc myślę, że 25 minut będzie bezpieczniej. Słuchajcie, ale to nie koniec. Jeszcze mi się gotują brokuły. Wczoraj mojej córce za to, że posprzątała, powiedziałam tak. Ty chyba dostaniesz order. Ja oczywiście żartowałam, ale ona uznała to, że no faktycznie dostanę order. Więc powiedziałam, dobra, dobra, zrobię ci order. I wyobraźcie sobie, że ona mi pomogła. Zrobiła sobie sama. Tak wygląda. Ale powiedziała, mama, my idziemy na plac zabaw, więc ty pokoloruj. Więc koloruję, bo zaraz będą. Skończone. Możemy siadać do jedzenia.
Dobrze wie, że ona lubi keczupa.
I on tak się.
Tak się śmiali.
Okej. I co tam się dalej stało?
I potem ona biegała swoją mamą.
Mhm.
I potem znalazła Tutusia i Biszka i zrobiła sobie po południu. Ale potem znalazła taką mamę kogoś.
Mm.
I potem ona była smutna,
Tak.
bo ona inną poznała wodę. Wodną mamę. I to był renifer. I potem tam był śnieg, a ona była w krainie lodu. A to były takie same biszki. Te biszki się zakochały.
A Biszki to jest ich imię?
Tak?
Moi kochani, na tym będziemy kończyć nasz wspaniały dzień. Emilka je naleśnika na kolację ze śniadania. Tak? Smaczny? Kto robi najlepsze naleśniki?
Mama i tata.
Idzie tata. Kiedy tata ostatni raz smażył naleśniki? <laughs> Emitka jest nauczona odpowiedzi mama i tata, dlatego tak powiedziała. Ale tak naprawdę kto robi najlepsze naleśniki?
Mówią, że tata robi najlepsze obiady.
O, tata robi najlepsze obiady, a mama robi najlepsze naleśniki.
Naleśniki.
I Mijanka potwierdza. Tak? Potwierdzasz? Potwierdza, Mijanka też zjada. Z orderem tutaj, zobaczcie, ode mnie. Dostała. Sama trochę sobie go przygotowała, trochę ja go przygotowałam. I na tym będziemy kończyć nasz dzień. Tak? Żegnamy się? Bye bye! Do następnego vloga!